Kurde, ten interkom trzeba na gwarancję odesłać w takim razie.
No jak jest na gwarancji, to pewnie.
W środku ten przycisk od włączania, nie?
No.
On po prostu wciska się go i tam jakby... To wygląda tak, jakby on tam gdzieś wskoczył do środka.
Tak się zapadł jakby, nie?
A,
No, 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 no.
On tak po prostu, on tak nie klika, tak jak tamte, tylko tak się zapadł po prostu pod tą
Tak.
a.
Zapadł się, no dokładnie, więc może to jest kwestia otwarcia go i coś tam, wiesz, przesunąć lekko.
gumką.
Tak, tak.
No ale że tak w ogóle się dało, ja byłam pewna, że już tego się nie da naprawić, że nie uruchomisz, ale jednak.
Dobrze, że się udało. Teraz pamiętaj, teraz go nawet chyba się nie wyłączy i tak.
No. <laughs> No nie, no ja tam klikać nic nie będę, nawet nie wiem gdzie dokładnie, bo nie znam. Ale wiesz co, Krzysiu, bo ja zapomnę później, jak będzie zamieszanie. Ja muszę kogoś pozdrowić, mogę?
Kogo?
Bo obiecałam.
Kogo pozdrowić? To pozdrawiaj.
No to dobra, to pierwsze mojego męża oczywiście.
Tak.
<laughs> I później ekipę moją. Obiecałam im, napisałam im, że jadę dzisiaj z Krzychem, to przypomnieli mi, ale tak co będzie pozdrowienie dla was.
Tak,
<laughs> Także pozdrawiamy
pozdrawiamy męża i całą ekipę.
ekipę z Podopola i moją Roxankę i Martynkę.
No. Roxankę i kogo?
Martynę.
Roxankę i Martynę pozdrawiamy serdecznie.
Tak, tak, pozdrawiam.
Buziaczki przesyłamy, proszę buziaczki przesłać.
No.
<laughs>
<laughs> A twój mąż nie jeździ na moto?
To znaczy, wiesz co robi prawko, moto już stoi, także no, także CB1000R <laughs> z grubej rury.
O, to ładnie. A jakie ma? O. O, na bogato, kurde.
No, także jakby CB1000R, no, naked, nie, Honda.
CB1000? Fajnie, fajnie. A podobno w Polsce bida jest.
No, ale no, <laughs>
Takie motory.
Ale on dobrze zarabia, to dlatego. <laughs>
co tutaj robią? Ścieżkę taką fajną.
Tak, to już...
Ty, ale zauważ, że ludzie, którzy, nie wiem, nie pracują nie wiadomo gdzie, wiesz, chodzą do normalnej roboty, ale tacy motocykliści już, którzy mają taki mega staż, to wszystkie takie osoby mają dojebane motory, nie?
No tak, no bo jak o czymś marzą, to odkładasz, no i my to samo też tak mieliśmy, tak.
No, no. Że warto dążyć do tego.
Warto spełniać marzenia, nie Natalia?
Dokładnie tak.
Dokładnie, dokładnie. Życie jest zbyt krótkie,
No.
Tak.
żeby odkładać.
Natalia marzyła o Kawasaki czarnym, no to ma, nie?
Nie, to nie jest czarny.
No dobra, fioletowy z czarnymi felgami, no.
<laughs> Faceci nie rozróżniają kolorów. <laughs>
Ale pamiętasz, na zdjęciach się kłóciłaś, jak jechaliśmy ten motor obejrzeć, że to jest czarny kolor.
No.
A to nie był czarny, fioletowy.